W tym odcinku zagramy sobie na Extreme Super Battle Road związanego z kategorią Majin Power. I ten stage będzie odrobinę trudny, szczególnie jeżeli nie macie LR AGL Super Buu, ani LR, znaczy nie LR, AGL 21, jak ja na przykład tutaj. Wtedy trzeba wykorzystywać całkiem sporo itemów, ale jeżeli rotacje na to pozwolą, to nie będzie trzeba aż tylu wykorzystywać. Natomiast jeżeli macie AGL LR Super Buu, szczególnie po dzisiejszych summonach, jeżeli nie dostaliście LR SSJ Trio, no to mogę powiedzieć, że to jest taka nagroda pocieszenia, bo możecie użyć akurat tego Super Buu tutaj. I rotacje tutaj są nieciekawe, chociaż da się jakoś to ładnie odwrócić. Użyjemy sobie Ashera na początek i zaatakujemy Kaioshina tym Janembu oraz Kid Buu i liczymy tutaj na stuna, ponieważ wtedy nie będziemy musieli wykorzystywać drugiego itemka, a Android 21 nie powinna mieć problemów z Gohanem. Więc liczę tutaj na super atak albo dwa od Kid Buu. No i mamy tego stuna, co chciałem. Chociaż on może pokonać nawet Kaioshina. <laughs> W ogóle możecie zobaczyć, jak bardzo szybko ten Kid Buu się rozkręca. Najpierw 3,5 miliona, teraz 5 milionów było. No dobra, mamy go na stunie. Mogę zrobić to w taki sposób. Dwa ataki od Gohana tutaj nie powinny zrobić różnicy. I powinniśmy to tak zostawić. Jeżeli się uda, to 21 powinna tak 3-4 super ataki i pokonać Gohana. Plus ewentualnie jeżeli by tam powiedzmy zadała kryty albo stuny, no to mamy tak naprawdę bardzo dobrą sytuację. Ponieważ wtedy albo pokonujemy Gohana, albo zostaje nam tylko Kaioshin do pokonania w następnej turze. No i dobra, zestunowaliśmy go, no to zostaje nam już tylko tak naprawdę Kaioshin do ogarnięcia. Okej, Gohan jest z głowy i Kaioshin tutaj będzie pokonany chyba przez chudego Buu albo przez Exchange Buu i tyle. Okej.
Poszło całkiem płynnie. Teraz znowu będziemy mieli Janembu i Kid Buu, ale także 21. I będziemy mieli także Big Bad Bosses tutaj, więc to mnie cieszy bardzo. Ponieważ to jest dodatkowy boost do ataku właśnie tego Kid Buu. Weźmiemy sobie, zrobimy to w taki sposób. Zaatakujemy sobie tutaj Janembu tego Trunksa i teraz Kid Buu niech atakuje wszystkim, co ma w Gotena. Tak samo może zrobić 21. Jeżeli to będzie stun w Gotena, to tak naprawdę taka sama sytuacja jak przy Gohanie. Będziemy fokusować się na Trunksie i powinno wystarczyć. Jeszcze jeden atak, no prawie 6 milionów właśnie z tym Big Bad Bosses. I nie ma stuna niestety. Ale jest jeszcze jeden atak i 7 milionów. Mówię, on się rozkręca bardzo szybko. Jeżeli to wpadnie kryt, no to chyba powinniśmy pokonać Gotena nawet. Jeszcze z krytem. Dobra, pokonany Goten. Ten run zaczyna się bardzo obiecująco. Najgorzej będzie z końcówką pewnie. I teraz tak, zasilujemy sobie atak from Int 21. I możliwe, że AGL powinna pokonać Trunksa. Jak nie pokona, to jest jeszcze chudy Buu i to on powinien sobie z nią poradzić. Ok, mamy Sila, świetnie. I następnym razem, kiedy będziemy mieli właśnie tą rotację z Int 21 i AGL 21, będziemy mieli także Physical 21 do tego. No. I przechodzimy do trzeciej walki. I tutaj mamy SSJ3 Goku i SSJ2 Vegeta. I oni tutaj będą bardzo dużo bili, szczególnie że mamy taką rotację, jaką tutaj widzicie. Więc tutaj dla bezpieczeństwa używam obu Wisów, ponieważ oni są tutaj niezbędni. I teraz tak, atakujemy tutaj Vegetę wszystkim, co mamy. I zostawiamy SSJ3 Goku dla Android 21. Ok, mamy garda jeszcze u Janembu. To nam pomoże, szczególnie jeżeli byłby to jakiś super atak. Kurczę, jak co to teraz potrafi ten Janembu? Na poprzednich ranach nie siadało nic.
Na Kid Buu jak sobie radzi? No 2,5 miliona, ok. Ale że bez dodatkowego super ataku, no co jest? Ale nie no, sprawdził się w drugiej walce, no to nie będę narzekał. Teraz, żeby tutaj się nic nie odwaliło i jest ok. I mamy najlepszą rotację, jaką chcielibyśmy. Czyli właśnie 3 razy 21. I zrobimy sobie to w taki oto sposób, tak. I zostawimy Vegetę na koniec. Dla, nie wiem, albo pokonamy go teraz, albo dla Kid Buu. 5 milionów, ok. No i jeszcze teraz skrytem 3 miliony i mamy stuna na Goku, co nam pomoże. Drugi super atak, jeszcze zostanie jeden, albo jeszcze dodatkowy z... Chociaż nie, chyba nie ma dodatkowego z hidden potencjału, albo już zapomniałem. No i dobra, mamy SSJ3 Goku z głowy, przynajmniej na teraz. Jeszcze tutaj zaatakuje Physical 21 i Int. I będziemy mogli przejść do chyba ostatniej już tury. No. I możemy zrobić to w taki sposób. Ten Kid Buu ma 300 tysięcy defa, tak? Dobra, to zrobimy to w taki sposób. Niech on tutaj zaatakuje sobie. I powinniśmy pokonać Vegetę. 5 milionów, ok. Jeżeli tu wpadnie kryt, no to tak naprawdę jest koniec. No. Więc tak, dwa razy po dwa itemy zużyte. Chociaż mógłbym nie używać raz tego Whisa. Gdyby tutaj taki topowy performance był, czyli na przykład, nie wiem, unikałby Janembu wszystkich ataków, 21 też by unikała i tak dalej, i tak dalej, to pewnie dałoby się to zrobić bez itemów. Ale no, takim teamem i w taki sposób też to idzie. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć.